Witajcie! W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o sprawie, która w historii zapisała się jako skandal w krematorium Tri-State. Część z Was może pamięta tę sprawę z mediów, bo mimo że rzecz wydarzyła się w USA, to był to na tyle głośny skandal, że mówiono o nim w mediach także u nas. Niektórzy z Was pewnie coś sobie przypomną w trakcie odcinka. A jeśli to dla Was nowa sprawa, to uprzedzam, że możecie być nią nieco zszokowani. Zacząć należałoby od kilku słów na temat krematorium, które uzyskało tak wiele rozgłosu. W 1975 roku w malutkiej miejscowości Noble w hrabstwie Walker na północy stanu Georgia przedsiębiorca Tommy Marsh uruchomił zakład kremacji tri-state Crematory. Nazwa oznaczająca, że było to krematorium trójstanowe, pochodziła od tego, że istotnie założyciel, pan Marsh, posiadał w tamtym czasie kontrakty na obsługę większości domów pogrzebowych w trzech sąsiednich stanach: Georgii, Alabamie i Tennessee. Były to czasy, gdy większość zakładów pogrzebowych nie posiadała własnych krematoriów i rodzina Marsh stała się monopolistą w zakresie tych usług na znacznym obszarze. Domy pogrzebowe przywoziły do pana Marsha ciała zmarłych, on poddawał je kremacji, po czym wydawał urny z prochami. Oprócz tego biznesu Tommy Marsh prowadził kilka innych pomniejszych działalności, wśród nich wynajem namiotów czy konstrukcję studzienek betonowych. Był lokalnie znanym i powszechnie szanowanym biznesmenem. Startował nawet w wyborach na koronera hrabstwa Walker, ale przegrał je o włos. Na jego niekorzyść zdecydowało jedynie około 100 głosów. Zresztą rodzina Marsh była lokalnie szanowana od dawna. Zamieszkiwała miasteczko Noble od pokoleń. To oni byli fundatorami lokalnego kościoła baptystów, a dwie sąsiadujące z ich ziemią ulice zostały nawet nazwane na cześć przodków Tomiego, Roya i Clary Marsh. Wrzucam wam podgląd z Googlemaps na rejon, w którym mieścił się zakład i ziemię rodziny. Chociaż krematorium już nie istnieje, udało mi się mniej więcej zlokalizować, gdzie się mieściło. Posiadłość rodziny Marsh stanowiło aż 8 hektarów ziemi. W dużej części teren pokryty był dość gęstym lasem. Jakieś 50 metrów od drogi, na niezalesionym placu stał dom rodzinny, za nim dwie większe szopy, maleńka chatka pełniąca funkcję biura oraz liczne mniejsze budynki, czy raczej składziki gospodarcze związane z działalnościami wykonywanymi przez Tomiego.
Samo krematorium mieściło się w podłużnym budynku przypominającym garaż, zwieńczony wysokim kominem. Mimo dużej liczby zamówień na usługi, Tommy Marsh nigdy go nie rozbudował. Krematorium posiadało tylko jedno stanowisko i w całości było obsługiwane osobiście przez przedsiębiorcę. Tommy Marsh miał jednego syna, który nazywa się Ray Brent Marsh. Ray Brent jednak nigdy nie chciał mieć nic wspólnego z działalnością ojca i przemysłem funeralnym. Za swoje życiowe powołanie uważał futbol. W latach 90. studiował na uniwersytecie w Tennessee, gdzie realizował stypendium sportowe i wyglądało na to, że kariera w profesjonalnym sporcie rzeczywiście stała przed nim otworem. Jednak wszystko skomplikowało się dla Raya Brenta, gdy w połowie lat 90. stan zdrowia jego ojca zaczął się drastycznie pogarszać. Tommy Marsh zapadł na nieznaną chorobę i stracił możliwość wykonywania pracy. W ogólnodostępnych informacjach o sprawie nie jest możliwe, a przynajmniej mi się nie udało, odnaleźć szczegółów tej choroby. Jedynie wiadomo, że Tommy jednocześnie zaniemógł fizycznie, jak i psychicznie, wykazując objawy wskazujące na demencję. W 1996 roku sytuacja zdrowotna ojca była już tak poważna, że bardzo prosił i nalegał syna, aby ten przejął rodzinny biznes, w który przecież Tommy zainwestował ponad 2 dekady pracy i który cały czas bardzo dobrze prosperował. Ray Brent z pewnością niełatwo zaakceptował taki obrót spraw, ale ostatecznie zdecydował się przystać na prośby ojca i poświęcić swoje marzenia o karierze sportowej. Zrezygnował ze studiów i wrócił do rodzinnego domu. Mimo niechęci do tej profesji, samodzielnie prowadził zakład kremacji. Nie zatrudnił nikogo do pomocy, a ojciec pomagał mu, dopóki mógł. Przez kolejne lata zakład nadal posiadał bardzo wiele zamówień z okolicznych domów pogrzebowych, średnio ponad 300 rocznie, i dobrze prosperował. A przynajmniej tak się wydawało. W październiku 2000 roku człowiek dostarczający butle z propanem do krematorium Marsha zgłosił w lokalnym biurze szeryfa hrabstwa Walker, że na terenie krematorium widział zwłoki, porzucone bezładnie przy budynkach. Zgłoszenie to zostało właściwie zignorowane. To znaczy pracownik biura szeryfa pojechał do domu Marsha, ale ponoć nie zauważył nic niepokojącego, po prostu porozmawiał z właścicielem zakładu. Nie wiem, czy rozmówcą w tamtym czasie był Tommy czy Ray Brent. W każdym razie w opinii biura szeryfa rzekomo nic nie wymagało interwencji. W tej chwili wiemy o tym, że ten sam człowiek ponowił zgłoszenie telefonicznie przynajmniej jeszcze raz, co również zostało zignorowane.
Wydaje się to dziwne, by nie potraktować poważnie i nie zweryfikować tak niepokojącego zgłoszenia. Nie wiemy oczywiście, jak dokładnie ono zabrzmiało, czy jak zostało odebrane. Być może pracownicy biura szeryfa uznali, że zwłoki przy budynku krematorium są jakoś tam normalnym zjawiskiem i czekają na swoją kolej do kremacji. No, nie wiem, szczerze powiedziawszy. Zastanawiam się jednak, czy w takich momentach nie decyduje w pewnym stopniu reputacja i znajomości rodziny. Być może po prostu wszyscy, łącznie z policjantami, znali dobrze rodzinę Marsh i nie przypuszczali, że cokolwiek niestosownego mogło dziać się w ich przybytku. Nie jestem w stanie odpowiedzieć, jaki czynnik blokował reakcję na te pierwsze niepokojące sygnały. W każdym razie w listopadzie 2001 roku wpłynął anonimowy donos do EPA, czyli Environmental Protection Agency, agencji federalnej działającej w celu ochrony zdrowia ludzkiego oraz środowiska naturalnego. Dotyczył podejrzenia obecności na terenie należącym do krematorium porzuconych w lesie zwłok ludzkich. Powiadomiona agencja skontaktowała się z biurem szeryfa Walker County, które nadal utrzymywało, że nie ma przesłanek, aby przeszukać teren krematorium i że nie dzieje się tam nic podejrzanego. 14 lutego 2002 roku wpłynął kolejny donos do EPA. Kobieta zgłaszająca prośbę o sprawdzenie krematorium w Noble powiedziała, że gdy spacerowała z psem w pobliżu terenu krematorium, jej pies przyniósł kość wyglądającą na ludzką. Idąc za zwierzęciem nieco dalej, zobaczyła czaszkę. Nie mogła mieć wątpliwości, że czaszka pochodziła od człowieka. Już kolejnego dnia instytucja wysłała agentów terenowych do sprawdzenia okolic Tri-State Crematory. Agenci, prowadząc przeszukanie terenu wraz z policją, na terenie zalesionym odnaleźli 49 porzuconych ciał w różnych stadiach rozkładu, od takich w początkowych stadiach, osób zmarłych prawdopodobnie przed kilkoma czy kilkunastoma dniami, które można było jeszcze zidentyfikować po wyglądzie, do całkowicie rozłożonych, po których pozostały już wyłącznie szkielety. Brzmi to już szokująco, ale był to dopiero pierwszy dzień pracy służb. Skala tego ohydnego i niezrozumiałego procederu okazała się jeszcze bardziej przerażająca. W następnych dniach zwłoki zaczęto znajdować dosłownie wszędzie. W praktycznie każdym budynku gospodarczym na posiadłości po otwarciu drzwi ujawniane były znaczne ilości porzuconych i nieskremowanych zwłok. W dużej szopie znaleziono dosłownie stosy usypane z rozkładających się ciał. Za budynkami, na skraju lasu, stał stary zepsuty karawan. W nim również upchane były zwłoki kilku osób. Niedaleko znajdowała się stara zardzewiała przyczepa kempingowa, również wypełniona była zwłokami.
Teren zakładu był zagracony, stały na nim różne małe szopy, schowki, skrzynie. Każdy dostępny schowek zajęty był przez rozkładające się ciała. Część była upchana w betonowych studzienkach, które wcześniej były zbudowane przez Tommy'ego Marsha w ramach jego drugiej działalności. Odnaleziono też ciała w starych zardzewiałych trumnach, mające według ocen powołanych śledczych przynajmniej 10 lat. Były już uprzednio pochowane w ziemi na cmentarzu, a następnie wykopane i dostarczone do zakładu celem kremacji. Marsh po prostu zostawił je tak, jak je przywieziono, jedynie przeniósł gdzieś dalej od drogi biegnącej przez posiadłość. Jedne zwłoki wepchnięte były także częściowo do pieca krematoryjnego w taki sposób, że połowa ciała wisiała na zewnątrz. W należących do posiadłości lasach znajdowano każdego dnia ogromne ilości szczątków, czasem kompletnych ciał, a czasem jedynie fragmentów. Zarośla były ich pełne. Obawiano się odnaleźć setki, o ile nie ponad 1000 ciał. Do prac w Tri-State powołany został specjalny zespół kryzysowy, a w całym hrabstwie ogłoszono stan wyjątkowy. Sprowadzono mobilną kostnicę, taką, jakich używa się w przypadku klęsk żywiołowych czy masowych katastrof. Zwłoki z Noble były zwożone dziesiątkami do zakładów medycyny sądowej, gdzie stopniowo starano się je kompletować i poddawać identyfikacji. Ostatecznie z posiadłości przejęto zwłoki 339 osób. Ze względu na stan zaawansowanego rozkładu niektórych z nich oraz trudności z dotarciem do bliskich, od których można było pobrać DNA do badań porównawczych, część do dnia dzisiejszego nie została zidentyfikowana. Zidentyfikować udało się 226 zmarłych, czyli 113 ciał nadal pozostaje bez identyfikacji. No ale skoro przez tak długi czas nikt nie zorientował się, że coś w zakładzie nie grało, to znaczy, że zakłady pogrzebowe wysyłały ciała do kremacji i najwyraźniej musiały otrzymywać jakieś prochy z powrotem. Okazało się, że Marsh przebiegle wydawał zakładom pogrzebowym i rodzinom urny wypełnione pyłem cementowym mieszanym z pyłem drzewnym. Odmierzał odpowiednie ilości mieszanki, by w razie otwarcia urny proch wyglądał wiarygodnie. Po spaleniu ciała powstaje w przybliżeniu od 3 do 4 litrów prochów. Ray Brent rzekomo nawet zwracał uwagę, by ilość pyłu wypełniającego wydawane przez niego urny była mniej więcej adekwatna do masy i wielkości zwłok, jakie miały zostać skremowane. W efekcie zamiast prochów swoich bliskich, setki rodzin otrzymały i pochowały urny pełne mieszanki cementowej. Biorąc pod uwagę ilość niezidentyfikowanych ciał, można powiedzieć, że w 113 urnach na cmentarzach, w domach czy ogrodach spoczywa do dziś pył cementowy, a rodziny nawet nie są tego świadome.
Sprawa stała się natychmiast ogromnym skandalem i obiegła amerykańskie i zagraniczne media, co oczywiście nie dziwi. Wiele rodzin zastanawiało się, czy to nie właśnie ich krewny zamiast w urnie spoczywał gdzieś na terenie zakładu Tri-State, wyrzucony czy upchany gdzieś bez jakiegokolwiek szacunku. Ray Brent Marsh od chwili ujawnienia sprawy zachowywał się pokornie i wykazywał żal za swoje czyny. Z początku jego tłumaczenie opierało się na tym, że przyczyną, dla której przestał przeprowadzać kremację, była awaria pieca krematoryjnego, na którego naprawę nie było go stać. W związku z tym, jak twierdził, liczył, że przez jakiś czas oszukując i pobierając zapłaty za niewykonane kremacje, zbierze fundusze na naprawę stanowiska i wszystko wróci do normy. Wytłumaczenie to jednak nie miało najmniejszego sensu. Po pierwsze, w trakcie przeprowadzonych przez służby czynności na terenie krematorium piec został sprawdzony i chociaż jego elementy były przerdzewiałe i utrzymane w słabym stanie, to piec ogólnie był sprawny i wykonywanie kremacji było możliwe. Jednak przede wszystkim tłumaczenie Marsha nie miało sensu dlatego, że nie było tak, że po prostu w jakimś momencie zaprzestał wykonywać kremację. Znalezione na posesji Marshów zwłoki zostały porzucone w bardzo różnych okresach i stopień ich rozkładu był również bardzo różny. Proceder musiał trwać przez kilka lat. Od chwili objęcia zakładu przez Raya Brenta w 1996 roku do Tri-State Crematory dostarczono nieco ponad 2000 ciał do poddania kremacji. Ofiar procederu było 339, więc nie było tak, że Ray Brent Marsh nie wykonywał kremacji w ogóle. Wykonywał i to znacznie więcej zwłok rzeczywiście skremował, niż porozrzucał i poukrywał na terenie posiadłości. Co dodatkowo nie ma sensu w jego postawie, to fakt, że przenoszenie zwłok po terenie całej posiadłości i upychanie ich w różnych budynkach, schowkach, autach czy wyrzucanie w lesie tak naprawdę wymagało od niego więcej wysiłku fizycznego niż ich spalenie w ramach normalnej procedury kremacji. Jednocześnie nie przynosiło żadnych sensownych korzyści i oczywiście skutkowało ciągłym przebywaniem w otoczeniu rozkładających się zwłok i wydzielanego przez nie odoru. Nie wspominając o konieczności zacierania śladów czy przypuszczalnie jakichś rozterkach moralnych. Naprawdę trudno wyobrazić sobie, czym kierował się człowiek robiący coś takiego. W toku badania szczątków odzyskanych z Tri-State okazało się, że część z nich leżała i podlegała rozkładowi przez 10 albo i więcej lat. Stąd wniosek, że proceder porzucania zwłok musiał rozpocząć się już w czasach, gdy obiektem zarządzał ojciec, Tommy Marsh. W chwili ujawnienia skandalu znajdował się on jednak już w stanie demencji i złożenie przez niego rzeczowych wyjaśnień było niemożliwe. Jeszcze przed rozpoczęciem procesu w tej sprawie Tommy Marsh zmarł.
Rodzina nigdy nie dostarczyła wyjaśnienia wspomnianych okoliczności i tym samym cały ciężar odpowiedzialności poniósł syn. Nieznana powszechnie jest również rola czy sytuacja matki Raya Brenta i wdowy po Tommym, która cały czas funkcjonowała w domu rodzinnym. Bardzo trudno sobie wyobrazić, żeby nie miała żadnej świadomości o tym, co działo się w jej bezpośrednim otoczeniu. Kobieta po oczyszczeniu terenu i rozbiórce krematorium oraz aresztowaniu jej syna nadal zamieszkiwała rodzinny dom. Artykuły i reportaże jednak milczą na jej temat. Ray Brent Marsh został oskarżony przez stan Georgia o popełnienie 787 czynów o charakterze przestępstwa. Każde odnalezione ciało przyniosło mu dwa zarzuty: o zbezczeszczenie zwłok i o ich zawłaszczenie. Oprócz tego został oskarżony o wielokrotne oszustwo polegające na pobraniu opłaty za niewykonaną usługę oraz o składanie fałszywych zeznań. W związku z tym, że jak wiemy, w Stanach kary za przestępstwa są sumowane, Marsh mógł zostać skazany łącznie na prawie 8000 lat więzienia. 19 listopada 2004 roku podczas rozprawy Ray Brent Marsh przyznał się do winy wobec wszystkich stawianych mu zarzutów. Tego dnia wobec sądu, zgromadzonych i mediów powiedział: Tym z was, którzy przybyli tu dziś w poszukiwaniu odpowiedzi, nie mogę jej dać. Wielokrotnie składał przeprosiny i wyrażał żal, ale nigdy nie zaoferował opinii publicznej jakiegokolwiek wyjaśnienia swoich czynów i jego motywacje stanowiły zagadkę. Obrońcy Raya Brenta częściowo poprawili jego sytuację, wykorzystując luki prawne i podnosząc między innymi, że prawo w żaden sposób nie reguluje wartości ciała ludzkiego w kontekście jego potencjalnej kradzieży, wobec czego ta grupa zarzutów stawała się wątpliwa. W związku z pokorną postawą Raya Brenta Marsha w postępowaniu i ze względu na szczególny charakter przestępstw, których powtórzenie raczej było wykluczone, oskarżony zawarł ugodę sądową, za sprawą której przyjął karę 12 lat bezwzględnego więzienia. Obowiązywać ma go jeszcze 75 lat okresu próbnego na terenie stanu Georgia, podczas którego musi przestrzegać wyznaczonych przez sąd warunków. Warunki, jakie zostały przedstawione w mediach, są następujące. Marsh musi rozpocząć spłatę kosztów grzywien i odszkodowań nie później niż w ciągu jednego roku od jego zwolnienia. Marsh musi odręcznie napisać list z przeprosinami do wyznaczonego przedstawiciela rodziny każdej z osób, której szczątki zostały zidentyfikowane jako znieważone i porzucone bez kremacji. Musi również napisać list z przeprosinami do opinii publicznej i społeczności, który zostanie udostępniony mediom. Listy musi dostarczyć kuratorowi sądowemu w ciągu 6 miesięcy.
Nie może on czerpać bezpośrednio ani pośrednio korzyści ze sprawy. Chodzi o to, żeby na przykład nie udzielał płatnych wywiadów na temat sprawy, albo żeby nie sprzedał praw do swojej historii wytwórni chcącej na jej podstawie oprzeć scenariusz filmu. Więc raczej nie powinniśmy spodziewać się na razie filmu traktującego dosłownie o działalności Marsha w Tri-State. Chociaż pewnie to dobrze, bo raczej byłby to dziwny film. Jeśli udowodniono by, że takie korzyści uzyskał, Marsh musiałby uiścić karę wobec stanu Georgia w wysokości 8 milionów dolarów. Marsh będzie zwolniony z dozoru kuratorskiego na okresie próbnym, gdy wszystkie płatności, do których jest zobowiązany, zostaną zrealizowane. Artykuły przywoływały zasadniczo te warunki, ale w niektórych pojawiały się także wzmianki o zobowiązaniu Marsha do posiadania na stałe pracy oraz decyzja o zburzeniu budynków związanych z krematorium. Rzeczywiście w 2005 roku Tri-State Crematory zostało zrównane z ziemią. Oprócz postępowania karnego przeciwko Rayowi Brentowi skierowany został pozew zbiorowy założony przez ponad 1700 osób będących krewnymi tych, których zwłoki zostały porzucone na ziemiach Marsha. Pozwy przeciwko niemu i Tri-State Crematory jako instytucji wytoczyły także domy pogrzebowe. Masowe postępowania toczyły się w dwóch stanach i zakończyły się w drodze ugody i zasądzeniu na rzecz osób pokrzywdzonych łącznej kwoty odszkodowania w wysokości 18 milionów dolarów do podziału pomiędzy skarżących. W 2007 roku obrońca Marsha upublicznił informację o wynikach przeprowadzonych w więzieniu badań lekarskich jego klienta. U Raya Brenta stwierdzono znacznie podwyższony poziom miedzi w organizmie. Według informacji przedstawionych przez prawnika, przewlekłe zatrucie miedzią mogło być przyczyną zmian w sferze psychicznej Marsha i mogło doprowadzić do jego niezrozumiałego zachowania. Zatrucie miedzią może bowiem powodować całe spektrum objawów neurologicznych i psychicznych. Charakterystycznym objawem tej przypadłości jest tzw. eretyzm, nazywany również chorobą szalonych kapeluszników. Objawia się drżeniem mięśni, dezorientacją, patologiczną nieśmiałością, depresją czy zaburzeniami mowy. Nietypowa potoczna nazwa tej choroby wywodzi się jeszcze z XIX wieku, kiedy z miedzi wykonywano elementy usztywniające rondel kapelusza i u wielu osób pracujących przy ich produkcji ujawniały się z czasem właśnie takie objawy. Przy długotrwale utrzymującym się znacznym stężeniu miedzi w organizmie może dochodzić do zaburzeń świadomości, derealizacji, problemów z logicznym myśleniem czy halucynacji. Ten sam czynnik mógł wystąpić i spowodować załamanie zdrowotne u ojca, Tommy'ego Marsha, gdyż jego objawy miały być dość spójne z objawami charakterystycznymi dla zatrucia miedzią.
Skąd natomiast wzięłoby się owo zatrucie miedzią u Marshów? W procesie kremacji miedź wydziela się w związku ze spalaniem plomb amalgamatowych z zębów zmarłych. Jednocześnie krematorium Tri-State nie miało zapewnionej odpowiedniej wentylacji, co mogło powodować gromadzenie nadmiaru miedzi w organizmie operatora pieca krematoryjnego. Czy takie wytłumaczenie działań osób winnych w tej sprawie jest przekonujące? Zapewne dla części obserwatorów sprawy tak, innym oczywiście może wydać się mało wiarygodne. Być może jednak jest to najbardziej sensowne uzasadnienie, jakie jak dotąd pojawiło się w publicznej dyskusji na temat tej sprawy. Chociaż w sprawie tej są jeszcze inne pytania. Dlaczego biuro szeryfa zwlekało tak długo z reakcją na zgłoszenia, które przecież otrzymywali? Wydaje się, że gdyby nie skontaktowano się z agentami federalnymi, lokalni stróże prawa nadal ignorowaliby doniesienia dotyczące tri-state crematory. Nawet podczas wizyt po pierwszych zgłoszeniach nikt z biura szeryfa nic nie widział. Także biorąc pod uwagę skalę zjawiska, ogromne ilości zwłok na terenie Marshów, naprawdę dziwi, jak sprawa mogła pozostać w ukryciu tak długo. Skandal ujawnił też fakt braku należytej kontroli nad takimi placówkami, które w tamtym okresie nie miały obowiązku przechodzić praktycznie żadnych regularnych inspekcji. Krematorium takie jak Tri-State, które współpracowało jedynie z zakładami pogrzebowymi i nie miało styczności z klientami indywidualnymi, było zwolnione z obowiązku przeprowadzania corocznej kontroli przez służby sanitarne. Po wybuchu tego głośnego skandalu w wielu stanach zmienione zostały regulacje prawne, zarówno w zakresie zwiększonej kontroli nad działalnością placówek zajmujących się kremacją, jak i w zakresie prawa karnego. Na przykład w stanie Michigan nie istniały wcześniej żadne regulacje prawne, które takie porzucenie zwłok w wyniku zaniedbania uznawałyby w ogóle za karalne. Skandal w Tri-State zmotywował władze stanu Michigan do ustanowienia penalizacji takiej formy przestępstwa. 29 czerwca 2016 roku Ray Brent Marsh po wykonaniu kary został zwolniony z więzienia. Nie starał się o przedwczesne zwolnienie, nie odwoływał się od wyroku. Po opuszczeniu więziennych murów wrócił do Noble i zamieszkał z matką w swoim dawnym domu rodzinnym. Miał wtedy 43 lata. Obecnie sumiennie wypełnia postanowienia zawartej ugody i stara się naprawić i na nowo ułożyć sobie życie. Jeden z prawników związanych ze sprawą Marsha mówił w 2016 roku, że mężczyzna modli się, by o nim zapomniano i ma nadzieję, że ludzie zostawią go w spokoju i dadzą mu drugą szansę.
Zgodnie z postanowieniami ugody sądowej Ray Brent napisał list otwarty opublikowany w mediach. Napisał w nim, że jest świadom krzywdy i bólu, jakie spowodowały jego uczynki, że szczerze za nie przeprasza oraz że swoim dalszym życiem udowodni szczerość swoich słów. Wyraził też wdzięczność wszystkim, którzy przyjęli go na powrót do rodziny i społeczności. Po jego wypuszczeniu media, przypominając o sprawie, cytowały osoby z pokrzywdzonych rodzin, których znaczna część wyrażała wiele żalu, że Marsh został za swoje czyny ukarany tak łagodnie. Jest to oczywiście kwestia mocno kontrowersyjna. Czy za zaniedbania w takiej skali i na tyle bulwersujące wyrok i warunki ugody wydają się wystarczającą karą? Myślę, że do tych formalnych kar na pewno dochodzi kompromitacja w społeczeństwie, ciągnąca się za nim zła sława, złamane życie, wiele straconych lat. Jeśli macie opinię na ten temat, czy ogólnie przemyślenia na temat omawianej sprawy, zapraszam do komentowania. W opisie filmu jak zwykle linki do najważniejszych źródeł. Dziękuję Wam bardzo za pierwsze subskrypcje i polubienia pod filmikami. Naprawdę szczerze cieszy mnie każde z nich. Dzięki wielkie za uwagę i trzymajcie się ciepło.